Jest tutaj mój ogoniasty ekspert od muzyki eurowizyjnej i ona za bardzo nie chce komentować tej piosenki. Hej wszystkim! Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy komentować sobie Islandię oraz Australię. Zacznijmy od Islandii, która wybrała wcześniej, wybrali oni w sobotę. Tak jak co roku zorganizowano na Islandii preselekcję o nazwie Söngvakeppnin, czy jakoś tak? Patrzcie, ja mam problem z nazwą tych preselekcji, a jak wybuchł ten wulkan w 2010 roku, to potrafiłam to powiedzieć bez zająknięcia. I ten wulkan nazywał się Eyjafjallajökull. <laughs> Chyba was trochę oszukałam. No nieważne. Nie, ale serio, kiedyś umiałam to powiedzieć, a teraz, no wiecie, no mózg już mi się trochę zestarzał, także przejdźmy może do preselekcji islandzkich i do ich wyboru tegorocznego. Islandczycy wybrali zespół Væb z piosenką Róa, ale zanim będziemy komentować tę piosenkę, to musimy sobie standardowo, jak co filmik, powiedzieć, jak Islandia sobie radzi na Eurowizji w ostatnich latach. No i oni sobie radzą generalnie raczej tak średnio, bo zdarza im się może jakiś lepszy wynik, zdarza im się finał, ale przeważnie jeżeli w ogóle ten finał jest, to miejsce też gdzieś tam na końcu, nie ma też często tych finałów. No i już od 2 lat nie byli w ogóle w finale, także zobaczymy, jak będzie w tym roku. I tutaj jeszcze ja Wam powiem od razu, że ja piosenkę islandzką już znam, słuchałam jej, ale nie całej. Dosłownie słuchałam sobie fragmentu początku, po czym stwierdziłam, że takie, a dobra, ja sobie to w sumie zobaczę na filmiku i zareaguję na to na żywo. Także po większości ta piosenka będzie dla mnie niespodzianką, ale no nie chcę Was kłamać, że w ogóle nie wiem, co to jest i nie mam pojęcia, czego się spodziewać. No ale nie przedłużając, przejdźmy sobie do mojej reakcji na tę piosenkę. Zapraszam serdecznie. No, widzę, że w Islandii po prostu ludzie się potrafią bawić. Tylko pytanie, czy ja się będę dzisiaj przy tym bawić? Tutaj bym się zastanawiała. Coś mnie w tym irytuje i nie wiem co, bo ja nie jestem jakąś antyfanką takich piosenek z zasady. Są piosenki, które ewentualnie po spożyciu pewnych napojów mogłabym zaakceptować, ale myślę, że pewnych napojów musiałabym tutaj wypić no tak z litr. No kurde, wkurza mnie to, no ja nie wiem dlaczego, bo to nie jest jakaś piosenka, że ja z automatu nie lubię takich rzeczy, ale ta konkretna mnie irytuje.
W ogóle pod drzwiami stoi mój kot, więc myślę, że ona też się zaraz wypowie. No ja wam powiem, że mam pewien problem. Chociaż chyba wolę to taką szczerą zabawę, niż jakby miało być coś takiego pompatycznego. Fajnie, że jest po islandzku, no to jest mega duży plus. No, ojejku. Słuchajcie, jest tutaj mój ogoniasty ekspert od muzyki eurowizyjnej i ona za bardzo nie chce komentować tej piosenki. Nie wiem, może tak jak jej stara. Nie jest po prostu tym zachwycona. Kicia, chcesz Islandię na Eurowizji posłuchać? No nic nie mówi, także no to wyraża więcej niż 1000 słów. No dobra, i teraz na poważnie. Powiem Wam, co myślę na temat tej piosenki na Eurowizji. Nie wiem, co było w niej takiego, że mnie ona irytowała, ale ona rzeczywiście działała mi na nerwy. Nie jestem w stanie powiedzieć, jaki to był dokładnie aspekt, który mnie irytował w tej piosence najbardziej, ale no coś w niej było takiego działającego mi na nerwy. No tak jak mówię, nie wskażę Wam teraz konkretnie, ale ja bym tej piosenki drugi raz sobie nie włączyła. Chociaż no może gdybym do niej podeszła jeszcze kilka razy, no to może faktycznie bym się przekonała, może bym poczuła właśnie taką chęć do zabawy, ale na ten moment ja tego absolutnie nie czuję. Chociaż mimo wszystko, no muszę powiedzieć, że doceniam te takie elementy etniczne, doceniam to, że jest po islandzku, więc no są jakieś plusy. To nie jest tak, że absolutnie tylko same minusy tutaj widzę, bo no coś tam w niej rzeczywiście jest takiego, co uważam za fajne. Natomiast no najczęściej jest tak, że język narodowy mi osobiście troszeczkę poprawia odbiór danej piosenki, to jest prawda, ale jeżeli piosenka mi się generalnie nie podoba, no to to będzie taka różnica no kosmetyczna wręcz, więc to nie będzie tutaj miało aż tak dużego wpływu na mój odbiór, chociaż może dzięki temu za jakiś czas prędzej i chętniej wrócę do tej piosenki, żeby sprawdzić, czy ona mnie dalej irytuje, czy nie. No ale to jest jeszcze nic. To, co najbardziej świadczy o tej piosence, to jest to, że mój kot zapytany o to, co o tym myśli i czy chce to skomentować, po prostu milczy. Ja myślę, że to jest w tej sytuacji wymowne po prostu. Ewentualnie ona się boi przyznać, że jej się to podobało i po prostu myśli, że przez to nie dostanie smaczków. No ale umówmy się, i tak dostanie, no. Wiecie, ja tak szukam troszeczkę takich motywów, żeby się też może pośmiać, uśmiechnąć, no bo tak jak mówię, no nie podobała mi się za bardzo ta piosenka, więc no chcę trochę rozluźnić atmosferę w razie gdyby ktoś z Islandii tu przyszedł i był na mnie zły, to jakby coś, nie róbcie mi krzywdy, ja mam kota, no Słuchajcie, jak zrobicie mi krzywdę, no to kto kota nakarmi, no. Okej, żeby się już nie pastwić i nie powtarzać w kółko tego samego, przejdę już do oceny. I tak sobie myślę, bo w pierwszej chwili myślałam, że postawię tutaj po prostu jedynkę, ale myślę sobie, że no jakieś tam plusy w sumie teraz widzę, że ten język, że te etniczne elementy, no coś tam dodają pozytywnego jednak. Więc chyba nie będę taka bezduszna i waham się tutaj między 1 plus a 2. No, nie wiem. Wiecie co, no dam na razie dwójkę. Dam dwójkę, a zobaczę za jakiś czas też myślę sobie, że zrobię taki filmik z update'em, co się zmieniło w moich opiniach wobec różnych piosenek i ewentualnie tam jeszcze dam Wam znać, czy to się zmieniło na niekorzyść, czy może na korzyść. Na ten moment zostańmy przy dwójce. Jakie są szanse Islandii na tegorocznej Eurowizji? I wiecie, mimo że ta piosenka mi tak bardzo nie podeszła, to mimo wszystko uważam, że szanse na finał są, bo to jest piosenka, która ma spory potencjał, żeby zażreć właśnie przy televotingu i żeby się widzom po prostu spodobać. Chociaż czy to jest taki pewniak do awansu? No pewniak może niekoniecznie, no bo to jest pierwsza połowa pierwszego półfinału. Ale no wydaje mi się, że jeżeli ja bym miała obstawiać tak czy nie, czy Islandia będzie w finale albo nie będzie, to ja bardziej uważam, że jednak będzie. Bo to jest no sympatyczne, wesołe, no chyba że kogoś będzie po prostu wkurzało czymś, tak jak mnie, ale raczej nie są, no nie wiem, no może ktoś jest taki jak ja, może ktoś po prostu też będzie czuł to samo, ale wydaje mi się, że raczej chyba televoting tutaj to przepchnie. Chociaż ja się teraz zaczęłam zastanawiać. Spojrzałam sobie na ułożenie w tym półfinale, na to, kto tam jest. No i wiecie co, bo tutaj nam się robi taka sytuacja, że ta pierwsza połowa tego półfinału robi nam się lepsza niż ta druga. I też wydaje mi się, że aż tak dużo tych piosenek z pierwszej połowy może nie przejść. Wydaje mi się, że więcej trochę może przejść z drugiej połowy, no ze względu też na to, jak będzie wyglądało głosowanie, że jednak w półfinałach no, głosujemy jako telewidzowie po już wszystkich piosenkach. Pytanie, czy jest szansa, żeby aż 4 piosenki z pierwszej połowy przeszły. Wiadomo, nie mamy wszystkich piosenek, no ale została nam w sumie z tego półfinału, z tej połowy Portugalia i Szwecja. Przy czym no Szwecja, no to wiadomo, że wejdzie. No tutaj nieważne kto wygra, ale Szwecja to jest Szwecja i oni wejdą na pewno. No Portugalia ciężko powiedzieć, bo w ogóle nie słuchałam piosenek z tegorocznej Portugalii.
Więc nie wiem, co tam jest, ale słyszałam, spotkałam się z taką opinią, że raczej jest tam słabo, więc no bazując na tym i na tym, że Portugalia jednak nie jest raczej nigdy takim pewniakiem do awansu, no to też obstawiam, że może tutaj tak być, że oni nie wejdą. Ale no pozostali, no powiem Wam, że ciężko się zaczyna robić z tym typowaniem, kto wchodzi, a kto nie wchodzi. Zostawię to na razie jeszcze otwarte być może, chociaż no ja jakoś takie mam przeczucie, że może to by weszło do finału, ale no tak patrząc właśnie i analizując, to no różnie może być. No dobra, przejdźmy może do tej Australii, zobaczmy, co Australia nam w tym roku zaproponowała. Względem czasu, w którym nagrywam ten filmik, to ta piosenka tak naprawdę wyszła przed chwilą praktycznie, więc ja będę jej słuchała na świeżo, nie mam pojęcia, co to jest, nie słuchałam jej wcześniej. Premiera się odbyła no w zasadzie godzinkę temu, więc bardzo, bardzo niedawno. Australia w tym roku postawiła na wybór wewnętrzny i wybrali Go-Jo z piosenką Milkshake Man. Nie wiem, o czym to może być, może być ciekawie. W każdym razie, zanim będę jej słuchać, to jeszcze powiem Wam, jak Australia radzi sobie w ostatnich latach na Eurowizji. Tutaj jest w sumie dosyć ciekawa sytuacja, bo był moment, kiedy oni sobie świetnie radzili, byli co roku w finale, byli w okolicach top 10, właściwie to nawet w top 10 bywali bardzo często, praktycznie co roku na pewnym etapie. No i w pewnym momencie to im się trochę zepsuło. Raczej radzą sobie lepiej niż gorzej, ale wypadki też im się zdarzają przeróżne, więc nie wiem, na co się nastawiać, ale to się okaże za chwilę. Ja Was w sumie już zapraszam na moją reakcję na piosenkę z Australii.
Mango, mojito, and fruit belly. And did you see the naughty special? Come and take a sip from my special cup.
To będzie chore chyba jakieś?
I heard that you little pick
Ja już to czuję, że to mi zryje mózg.
can get you.
O.
Well, I got lactose free.
Ej. <laughs> To jest dobre.
You can call me the milkshake, the whole world dance.
To ryje mi gar. A ja lubię, jak piosenki mi ryją gar.
And I can tell you want a taste of the milk.
Chyba nie będę już tym samym człowiekiem po obejrzeniu tego.
Oh, you'll be bigger and stronger with
Znaczy to jest chyba znowu piosenka w takim nurcie właśnie rozwalania psychiki widzów. W sensie, no ja może przesadzam, trochę to wyolbrzymiam, ale no też muszę. No powiem wam, że to jest ciekawe.
You can call me the milkshake man. Pick up all the milk I can.
W sensie ciekawe podejście. Ja się nie spodziewałam, że Australia pójdzie w tę stronę.
They know my name all across the land. I can tell you want a taste.
No ciekawy to się robi nam rok. Przypomina mi coś ta piosenka i nie wiem co, w sensie melodia i dźwięki.
I say sweet, sweet, you say yum, yum, sweet, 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 sweet.
Ale coś mi to przypomina, muszę pomyśleć.
Podróż autobusem łódzkiego MPK be like. No, to jest w sumie taki kamper bardziej, ale dobra, no nieważne. Okej, czyli mamy w tym roku espresso i mamy milkshake. Okej, będzie co pić. No, powiem Wam, że mamy kolejnego kandydata, kolejną piosenkę z kategorii takich ryjących troszeczkę beret w tym roku. I zaczyna nam się zaostrzać ta konkurencja właśnie w tej kategorii, jak widać. I powiem Wam, że w sumie to chyba z tych piosenek takich właśnie z tej kategorii, to ta jest najsłabsza, ale to nie znaczy, że ona jest zła, bo to było ciekawe, mi się gęba cieszyła. Ja lubię, jak coś mnie zaskakuje, a to mnie zaskoczyło i to bardzo, zwłaszcza z Australii. W sumie się tego nie spodziewałam. Pytanie, czy ten rok nam się nie zaczyna robić za bardzo taki, no wiecie, o co mi chodzi. Chociaż w sumie cieszmy się, bo pewnie kolejny może być za to jakiś nudny i pompatyczny, więc cieszmy się, że jest śmiesznie, że jest zabawnie. W sensie wiecie, nadal widzę, że jest jakaś równowaga, bo są i takie piosenki, i są właśnie jakieś wolniejsze, bardziej takie rzeczywiście z jakimś głębszym przekazem. Myślę, że nadal jeszcze każdy znajdzie coś dla siebie, a że mamy troszeczkę weselszy ten rok, no to w sumie fajnie, no. Też to, która to będzie edycja Eurowizji, no zobowiązuje jednak do czegoś, prawda? Czy to mi się podobało? Tak. Czy to mi się bardzo podobało? Chyba może aż tak to nie. Znaczy, wydaje mi się, że im więcej będę tego słuchała, tym lepszy będę miała odbiór, bo na razie na start uważam, że jest to spoko, że jest fajnie i że to mnie bujało i ja chcę jakby więcej, a pewnie z czasem, kiedy rzeczywiście zacznę więcej tego słuchać, to jest spora szansa, że to w ogóle mi siądzie tak po prostu w głowie, że nie będę się mogła od tego opędzić. Fajnie, wiecie co, że Australia eksperymentuje, bo oni naprawdę próbują właśnie w różnych stylach, próbują różnych rzeczy i różnych podejść. Podoba mi się właśnie to, że te próby są takie u nich różnorodne, że człowiek po prostu nie ma czegoś takiego, że o, Australia piosenkę wydaje, to już wiadomo, co to będzie, tylko że u nich to tak jest raczej różnie i rzeczywiście właśnie można się zaskoczyć. Okej, ocena. Ocena dla Australii. Kurczę.
Waham się między 4,5 a 5, ale chyba na razie tutaj zostawię takie, chociaż nie wiem, co ja tu zostawię. Słuchajcie, ja chyba czuję najbardziej w tej chwili 4+ w tym przypadku, a tak jak mówiłam, to mi się pewnie jeszcze wkręci o wiele bardziej. Uważam, że jest na to potencjał ogromny, ale na razie ja bym została przy 4+, a ewentualnie właśnie dam Wam znać, jak to się zmieni. Myślę, że jeżeli się w ogóle zmieni, to raczej właśnie w tę stronę pozytywną niż negatywną, ale no na razie zostańmy przy 4+. No i przejdźmy sobie do tego, jak Australia poradzi sobie w tym roku na Eurowizji. No tutaj myślę, że ja nie mam większych wątpliwości. Tutaj finał będzie przy 100% głosowaniu telewidzów, to myślę, że nie będzie żadnego problemu. No bo to jest piosenka, koło której się nie przejdzie raczej obojętnie. Widzowie jej raczej nie zapomną, pomimo że to jest pierwsza połowa drugiego półfinału. Ale no nie sądzę, żeby tutaj faktycznie mogło się coś takiego zdarzyć z dużym prawdopodobieństwem, że Australia na przykład do finału nie wejdzie. Tylko też wiecie co? No właśnie ten rok się robi taki bardzo obfity w takie różne piosenki, które wywołują intensywne emocje i czy one się nawzajem właśnie nie zagryzą potem przy takim głosowaniu widzów, czy one sobie właśnie nie zaczną odbierać też tych głosów na pewnym etapie. Chociaż no ja raczej się skłaniam właśnie ku temu, że Australia raczej bezpieczna jest w tym roku i ten finał będą mieli. Ale właściwie no ten drugi półfinał to się zaczyna robić mocny, powiem Wam. Jak tak patrzę na to, kto tam już jest, to jest całkiem ciekawie i faktycznie zaczyna się robić ten półfinał moim zdaniem mocniejszy niż ten pierwszy, co w sumie dla Polski jest dosyć dobrą wiadomością, no bo jeżeli ten nasz będzie łatwiejszy trochę chociaż, no to zawsze będzie większa szansa dla nas też. No ale no tak jak mówię, też tam może być różnie, bo zaczyna się robić konkurencja. No i dobra, mamy już piosenki skomentowane, teraz Wam powiem, którą z nich wolę. No i to też nie będzie tutaj zaskoczenia, no bo wolę jednak Australię, zdecydowanie Australia mi się podobała, było fajnie. Islandia no tak nie bardzo mi siadła, chociaż no sama nie wiem już co o tym sądzić, bo no cały czas mam takie wrażenie, że coś mnie tam irytuje w tej piosence, no ale przy Australii rzeczywiście miałam bardzo takie pozytywne odczucia, więc wybieram Australię. Tymczasem ja się będę już zbierać, bo zaraz zacznie się najważniejsze święto muzyki europejskiej, czyli Pesma za Eurowizję, tak? <laughs> Pierwszy półfinał, a muszę jeszcze nakarmić swoje zwierzątka, więc życzę Wam miłego oglądania PZE, jeśli oglądacie. No i dziękuję Wam standardowo jak zawsze za obejrzenie tego filmiku. Zachęcam Was do tego, żebyście się podzielili swoimi opiniami, którą Wy piosenkę wolicie, co myślicie o tych piosenkach w ogóle.
Czy jesteście zadowoleni, czy nie? Dajcie mi znać, zostawcie łapki w górę. Zapraszam Was też na tego mojego Twitterka. Też zostawcie jakieś subskrypcje tutaj, to jest bardzo ważne, będzie mi bardzo miło. Z góry Wam za to dziękuję. No i co? Do zobaczenia, widzimy się wkrótce.